Sebastian Romanowski y, nieszczęśliwy, chociaż powiem, że no nie powinieneś być. Twój rywal był naprawdę zadowolony z siebie, że, że w zasadzie pokonał siebie i dał taki świetny y, pojedynek. Czemu ty nie jesteś zadowolony?
No bo nie trzymałem się do końca taktyki. W pierwszej rundzie w sumie wychodziła taktyka, w drugiej się wdałem w jego taktykę, a trzecia mi się wydaje, że runda była już po mojej myśli, ale no niestety był remis. I dlatego jestem niezadowolony.
Mhm. Te trudne momenty dla ciebie, kiedy rywal próbował cię, ciebie poddać, co wtedy myślałeś, czy w ogóle cokolwiek myślałeś, jak to, jak to było blisko, bo to były naprawdę ciasne, ciasno założone techniki.
No duszenie trójkątne było dosyć ciasno zapięte, ale w... charakter mi nie pozwala odklepać, tam dźwignia na łokieć też przez chwilę była zapięta, ale też nie do odklepania, no nie odklepałbym, już za dużo razy klepałem.
Czy, czy, czy myślisz, dzisiaj był właśnie Maciej Kawulski, który widział ten pojedynek? On, ja z nim rozmawiałem, podoba, podobały mu się ogólnie pojedynki, podobał mu się bardzo twój pojedynek. Widzisz siebie w takich eventach jak K S W? Nie ujmując temu, tego, temu eventowi niczego.
No, no wiadomo, bardzo bym chciał tam wystąpić, ale no to już zależy od włodarzy.
A właśnie tym pojedynkiem chciałeś coś pokazać, właśnie udowodnić?
No przede wszystkim sobie coś udowodnić, że stać mnie na więcej, ale nie pokazałem tego, co, co potrafię i obiecuję, że będę trenował jeszcze ciężej i, i pokażę jeszcze, na co mnie stać.
Były te nieustanne ataki z twojej strony bardzo dynamiczne, bardzo celne, bardzo mocne. Ja się dziwiłem, że, że rywal stał jeszcze na nogach. Czy to, kiedy nie potrafisz swoimi atakami przełamać jego, jego ducha, ciebie łamie w jakiś sposób?
Nie, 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 nie. Myślę, że jestem nie do złamania.
Także ja, ja też to widziałem, także mam nadzieję, że nie będziesz się w żaden sposób podłamywał i do zobaczenia już wkrótce.
Nie, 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 broń Boże, do zobaczenia.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.